Będę z wami szczery, to są moje najlepsze nagrody na Road to Glory od dawien, dawien dawna i robimy potężne zmiany w składzie. Siemanko byczki, z tej strony Lisandro. No i chwalimy się. Chwalimy się, jakie udało nam się bilansy zrobić na FUT Champions. U mnie główny skład, 19 winków. To jak poszło na Road to Glory, dowiecie się w tym odcinku, a wy pochwalcie się także, jak wam poszło FUT Champions i co trafiliście z nagród. Bo dzisiaj też się dowiecie, co ja trafiłem z nagród. Zostawiajcie łapeczkę do góry, jeśli chcecie więcej materiałów, a teraz lecimy. Ostatnie meczyki FUT Champions i potężne nagrody. Nagrody creme de la creme. Coś tak czuję, że one będą creme de la creme. Bo w sumie to nagrywam już po wstępie, więc warto oglądać do końca. Let's go. Rozpoczynamy naszą batalię, rozpoczynamy naszą zabawę, rozpoczynamy coś, co, no mam nadzieję, będzie czymś dużym. Mieliśmy najlepsze FUT Champions od kilku dobrych tygodni, jeśli nie miesięcy, na głównym koncie, gdzie zrobiliśmy 19-1, a w tym momencie, kiedy to... No, w tym momencie na Road to Glory jesteśmy i mamy najgorszy bilans od ostatnich kilku tygodni w historii w ogóle FIFA 23, bo mamy 9-4 na koncie Road to Glory i dzisiaj po prostu postaramy się coś z tego wyrzeźbić i odpalimy sobie oczywiście nagrody. No i mam nadzieję, że coś tutaj to da. Ogólnie połączenie, jakie jest w FIFA 23 ostatnimi czasy, mam wrażenie, że jest przerażające i od soboty, od niedzieli to po prostu jest masakra. Jest masakra, ale to nie straszne dla nas. Szukamy oponenta, 7 meczów wygrywamy, 16 winków robimy. I tak wychodzimy z tego bagna i cieszymy się, no, że chociaż mamy te 16 winków. No i zaczynamy bardzo dobrze. Zaczynamy bardzo dobrze. Veron nam strzela bramkę na 1-0. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Brawo Thierry Henry. Nice. Nice. Nie, no nie, no nie, no. Brawo Thierry Henry. Thierry Henry się przełamał. Walczymy, walczymy. Jeszcze tylko 5 zwycięstw. Only 5 games and we'll be fucking good. Nice. Nice.
Ależ akcja, ależ akcja, ależ akcja, zaczynamy! Boże, Auri, ty barani łbie. Ja cię kręcę, ależ ty! Dobry mecz, dziękuję, przełamanie! Mecz o 14 winów, let's go. No w końcu ty. O, Park Ji-sung. Good shot, baby! Jezu, dobrze, że ma 5 słabszej. Nice. Nice. Kurwa. Holland. Nice. Dobra, karne. Jak ja dawno karnych nie strzelałem. Ja myślałem, że to on będzie strzelał, no No ty. Dobra, GG. Dobra, zagramy sobie jeszcze ten o 15 winków i odpalimy nagrody. Nice. 15 winków, git. Bez dwóch zdań. Najgorsze FUT Champions ever. FIFA 23. Road to Glory konto naprawdę przyjemne i składzik mocny, o którym jutro będziemy sobie więcej mówić, ale no dramat. Dramat pod wieloma względami. Odpalamy nagrody. Zobaczmy, co na nas tutaj czeka. <laughs> Super. Pierwszy taki pik w porządku, taki przyjemny. O, Eddie. Eddie Andradina i tutaj Arnold Schwarzenegger. No i teraz najważniejsze, dwa piki. Nie wiem, no. Na koncie głównym te piki były takie sobie, więc może tutaj będzie troszkę lepiej. Sprawdzamy, duplikatów nie ma, ale w sumie duplikaty ciężko, żeby tutaj były. Trippier, no fatalnie, fatalny pik. Nie ma co gadać. Dużo fizyczności, dużo defa. Casemiro. 9-4 overalla to jest jedyny plus.
No nic specjalnego. Saka. Weźmiemy sobie tego Sakę. No weźmiemy Sakę, bo Saka ciekawy. Saka ciekawy i może będzie jakoś tam składu. Saka git, no. Sprawdźmy tak. Kane. Już myślałem, że to może być Holland, ale niestety nie. Odegaard. Ruben Dias. No piki powiem szczerze, że nawet spoko, no. No dobra, no nie będę nawet mówił, że nawet w porządku, tylko piki po prostu dobre, dobre piki, dobre piki, dobre, dobre piki, dobre piki. Tylko no u mnie problemem jest to, że ja mam bardzo mocną obronę, nie? Bardzo mocną obronę. Jedziemy, 6 paczek. Small Prime Gold Player Pack. 81 plus. Dwóch zawodników. No i co, paka za 100 tysięcy. Wymienna. Może jakaś angielska liga by tutaj co? Wyleciała. Brazylia, LW. Gabriel Martinelli! I to jest karta wymienna. I to jest TOC o wartości 300 tysięcy. Ja go sobie od razu spieniężam. Win. Zdecydowany win. Absolutny win. No i teraz paczka. Paczka z tocami. To jest paczka z zawodnikami niewymiennymi. Jedna była paczka z wymiennymi. Teraz mamy paczkę z... Teraz mamy paczkę z niewymiennymi, tak żeby coś się działo, żeby była mała zmianka i tak dalej. Będziemy szukać sobie standardowo. Jest duplikat. Jest duplikat. I to jest Trippier. No cudownie. Cudownie. James. Reece James. No i już mamy dwóch do szukania. Mniej. Został ostatni. O, nice. Trippiera też tu nie ma. Zinchenko. Szczerze, czy to paczka wymienna, czy to paczka niewymienna, to jest jedno wielkie nic. Szczerze, wolę sobie trafić tego Gabriela Martinelliego, pocieszyć się nim i koniec tematu.